Proszę Państwa, postanowiliśmy, a właściwie postanowił poseł Michał Kabaciński złożyć zawiadomienie do prokuratury w sprawie możliwości popełnienia przestępstwa przez Romana Giertycha techniką szantażu. Za chwilę przedstawi ten wniosek i treść uzasadnienia. Ja chcę tylko tyle powiedzieć, wprowadzając do tego wniosku. Otóż Roman Giertych startował kiedyś w polskiej polityce z hasłem odnowy życia publicznego, odnowy życia politycznego, z hasłem zero tolerancji dla obłudy. To dzisiaj chcemy powtórzyć, trochę zmieniając to hasło samego Giertycha: zero tolerancji dla szantażystów. Wnosimy z taśm przedstawionych przez tygodnik Wprost, że mogło dojść do powstania grupy przestępczej złożonej z Romana Giertycha i jednego z dziennikarzy, której celem było wyłudzanie pieniędzy poprzez szantażowanie osób kompromitującymi te osoby, najbogatszych Polaków, materiałami. I nie wiemy, czy do tego doszło, czy nie. No, rozstrzygnąć to powinna naszym zdaniem prokuratura, stąd ten wniosek. Ale jednocześnie zwracamy uwagę, że Roman Giertych jest jednocześnie adwokatem i rodziny premiera Tuska, i ministrów konstytucyjnych Sikorskiego, Sienkiewicza, byłych ministrów Nowaka, Drzewieckiego. A zatem człowiek, który być może szantażował, czy chciał szantażować najbogatszych ludzi w Polsce, z jakiego powodu nie miałby szantażować najważniejszych politycznie ludzi w naszym kraju? No, wyjaśnienie tej sytuacji przez prokuraturę ma charakter już nie tylko dotyczący samego Romana Giertycha, ale także właśnie czołówki polskiej polityki, polskiego rządu. I ma też w związku z tym charakter związany z bezpieczeństwem naszego kraju. W tym sensie właśnie te taśmy Giertycha wpisują się jakby w cały ten kryzys państwa związany z taśmami wcześniejszymi. Można powiedzieć, że Giertych wyłania się jako taki właśnie potwór z Loch Ness, tego poziomu, tych taśm, tego oceanu taśm w polskiej polityce. Wyłania się i staje się naprawdę zwierzęciem w tym sensie, mówię w cudzysłowie, niebezpiecznym dla polskiej polityki i wymaga to naprawdę stanowczych działań ze strony prokuratury. Bardzo proszę pana posła o przedstawienie wniosku.
Dzień dobry, witam Państwa. Tak, dzisiaj złożymy zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa z zakresu artykułu 191 Kodeksu Karnego, czyli próba szantażu, używania bezprawnych groźb. Mamy wątpliwości co do tych treści. Treści stanowią jednoznacznie, że mogło dojść do takiego przestępstwa, jednakże zwracamy się również do śledczych o to, aby w toku postępowania przygotowawczego uzyskało od tygodnika Wprost cały zakres taśm, ponieważ fragment, który jest w tygodniku, może nie stanowić do końca materiału dowodowego, ale cała zawartość już taki materiał dowodowy może stanowić. To pierwsza rzecz. Druga rzecz jest też taka, że zwracamy uwagę śledczych na to, że sama wypowiedź to jedno, a potem co się działo dalej.
Z zachowaniem mecenasa Romana Giertycha i czy faktycznie zrealizował swój plan, o którym mówił w rozmowie z Piotrem Nisztorem. Dlatego dzisiaj skierujemy takie zawiadomienie. To też jest efekt wczorajszego komunikatu prokuratury, która powiedziała, że wprawdzie z urzędu nie zamierza podejmować sprawy, ale jeżeli pojawi się taki wniosek, to takim wnioskiem się zajmą. Dlatego dzisiaj składam taki wniosek o możliwości popełnienia przestępstwa przez mecenasa Romana Giertycha.
Bardzo proszę. Dodam jeszcze tylko, że przedawnienie w postępowaniu wewnątrz adwokatury nastąpi w sierpniu, w związku z tym działania w tej sprawie Rzecznika Dyscypliny Adwokatów jest bardzo pilne i potrzebne jest szybkie wyjaśnienie tej sprawy. Czy Państwo macie jeszcze jakieś pytania?
Tak, chcieliśmy zapytać, tak, o jutrzejszy dzień w Sejmie.
A możemy zmienić temat?
Dwa wnioski, konstruktywne wotum nieufności i wotum nieufności dla ministra Sienkiewicza. Jak panowie myślą, jak się zachowa PSL? Czy rzeczywiście będzie lojalnym koalicjantem, czy może, jak mówi SLD i PiS, coś próbuje ugrać jeszcze przy tej okazji? Dlatego tak w mediach głośno mówi.
To nie ma znaczenia, dlatego że nawet jeżeli PSL nie zagłosuje w obronie Sienkiewicza, to nie zmienia stanu rzeczy. Wystarczy, że oni się wstrzymają od głosu, ponieważ opozycja, żeby skutecznie odwołać ministra, musiała mieć 231 głosów, a jak wiemy nie ma, bo tę pulę głosów ma koalicja, co się 2 tygodnie temu wyjaśniło przy okazji wotum zaufania do premiera Donalda Tuska. W tym sensie więc co zrobi PSL, bo nie sądzę, żeby głosował razem z opozycją, to już byłoby rozbicie koalicji, więc nawet jak się wstrzyma od głosu, to i tak pozwoli obronić Sienkiewicza. Natomiast jak wiadomo, oni się targują. No, PSL nie jedno ma na sumieniu. Przypominam taśmy poprzednie, a przecież nowe taśmy lada moment też się ukażą dotyczące PSL-u, bo nie ulega najmniejszej wątpliwości, że PSL też jest nagrany. Można sobie łatwo wyobrazić, jak wyglądały te rozmowy działaczy PSL-u, Jana Burego i innych. I w związku z tym oni teraz chcą mieć wpływ na służby specjalne, żeby blokować właśnie postępowania przeciwko własnym działaczom. Targują się o wiceszefa ABW, o jakieś wpływy w CBA. Normalna, typowa korupcja polityczna w wykonaniu PSL-u, jak zawsze. PSL wywołuje kryzys, to znaczy, że się targuje o jakieś stanowisko.
A czego pan się...
To jeszcze pytanie, jak będzie głosował Twój Ruch w przypadku obu tych wniosków?
No, mamy dzisiaj posiedzenie prezydium o 17, klubu o 20. Wszystko wskazuje na to, że się wstrzymamy od poparcia premiera Glińskiego i rządu PiS-u z powodów, które dla Państwa są na pewno oczywiste, ale ostateczna decyzja późno wieczorem.
A wniosek w sprawie odwołania ministra Sienkiewicza?
A to będziemy zagłosowali akurat, bo oczywiście ten minister to zupełna kompromitacja, nie powinien pełnić tej funkcji, którą pełni, a tym bardziej nadzorować śledztw, który sam jest jakby jedną z osób, które powinny być nadzorowane.
A spodziewacie się, czego się spodziewacie właśnie po tej debacie o profesorze Glińskim?
A czego pan się spodziewa? Profesorze Glińskim?
Rok temu, prawie ponad rok temu wystąpił z tabletu.
Ja się niczego dobrego nie spodziewam po PiSie, tylko dlatego nie głosuję za konstruktywnym wotum nieufności, że to PiS ewentualnie miałby zastąpić ten słaby i skompromitowany rząd Donalda Tuska.
To teraz są.
No to jest dylemat z piekła rodem, w jakim w Polsce żyjemy. Mamy z jednej strony taki infantylny, ostentacyjny, zagubiony, niemerytoryczny, niekompetentny rząd Donalda Tuska, który nie potrafi za wiele zrobić, jak widzimy przez te 7 lat, no ale z drugiej strony mamy obok rząd PiSu, który byłby jeszcze gorszy. No.
Panie Przewodniczący, jutro decyzja w sprawie dyrektora Chazana.
Taki świat.
Jakiej decyzji pan oczekuje od Hanny Gronkiewicz-Waltz?
Usunięcie natychmiastowe z funkcji, które pełni, ale także podjęcie przez prokuraturę działań w celu poniesienia odpowiedzialności przez niego za złamanie prawa.
Uważa pan, że za długo zwlekała z decyzją?
No oczywiście to znów jakaś gra polityczna, a nie instynkt moralny. Spodziewałbym się od Hanny Gronkiewicz-Waltz, która się często powołuje czy mieni się w jakimś takim moralnym świetle, że ona nie ma tutaj wątpliwości. No została zrobiona potworna podłość i krzywda tej rodzinie. Trudno nawet to coś, co zostało urodzone, nazwać dzieckiem czy człowiekiem. To jest nadużycie. Po prostu ten rodzaj bestialstwa, z jakim Chazan postępuje, jego bezkarność jest w najgłębszym stopniu oburzająca. Mam nadzieję, że poniesie za to zasłużoną karę. Przypomnę raz jeszcze, kiedyś władza się zmieni. Tacy ludzie jak Chazan będą siedzieć w więzieniach za zbrodnie, które popełniają.
Panie Przewodniczący, kto będzie kandydatem Twojego ruchu na prezydenta Warszawy?
Rozważamy w tej chwili trzy kandydatury. Jedna kobieca, dwie męskie. Decyzja 26 lipca lub tydzień później, na początku sierpnia, na posiedzeniu Rady Politycznej.
I kto to jest? Czy jest wśród nich Andrzej Rozenek? Bo wcześniej zapowiadaliście, że to będzie Andrzej Rozenek.
Andrzej Rozenek też jest, ale na tym skończę.
Jak panu się podoba próba na razie nieudana jednoczenia prawicy? Myślę o PiS.
No PiS pożera Solidarną Polskę i wypluwa Zbigniewa Ziobro. Tak to mniej więcej wygląda.